Siemaneczko, siemaneczko, witam was w Days Gone, a z tej strony Luźny Lukaszero, zapraszam was na mojego YouTube'a. Wchodźcie, komentujcie, oglądajcie i subskrybujcie kanał. Dobra, i bez zbędnego zgadania zaczynamy dalej przygodę. Kapral St. John. Cień śmierci. Wprowadzenie wątku dalej tymczasowo zablokuje. Okej.
Doznałem objawienia. Wczoraj nowa grupa rekrutów dołączyła do nas i została zaprzysiężona. Przyszli z daleka, ze wschodu, ze wszystkich stron świata. To, że przybyli tutaj właśnie w tym czasie, nie jest przypadkiem. Przynieśli wieści o innych obozach, takich jak ten na południu, który oczyściliśmy. O obozach pełnych degeneratów, złodziei, narkomanów i morderców. Oni nam zagrażają. Wszystkim. Każdego dnia żyjemy w cieniu śmierci. Jednak cienia tego nie rzucają zdziczałe świrusy, które nas otaczają. One są częścią Bożego planu. One są częścią Bożej kary. Nie! Nie. Świrusy nie są zagrożeniem dla naszej egzystencji. Ludzie nim są. Jak Noe. Przed nami zbudowaliśmy arkę, by nas ocalić. Zachować całą wiedzę. A gdy wody ustąpią, byśmy mogli odbudować ludzkość. Jednak teraz Na końcu świata Bóg nie sprawił, że oceany wystąpiły z brzegów, by zmyć przeklętych z powierzchni ziemi. Albowiem nie będzie żadnego chrztu z wody. Nie. W tej ostatniej erze to my jesteśmy potopem. To my wyruszymy, by ochrzcić cały świat żywym ogniem. Dzisiaj rozpoczynamy świętą wojnę przeciwko tym, którzy ściągnęli na nas Boży gniew. Ruszamy na północ znaleźć grzeszników i zmieść ich
O'Brien mówi St. John, odbiór.
Jestem.
tego świata.
Dobra, mam nadzieję, że jesteś gotów, bo zaczynamy. Zaczynamy w tej chwili.
Podaj współrzędne.
Znajdziemy enklawy degeneratów i je rozbijemy.
Jasne.
Czekaj, gdzie jesteś?
Odkryjemy dewiantów, by ich zniszczyć.
Na środku Crater Lake, Wyspa Magów, obóz bojowników.
Ruszymy na zachód,
Wyłączyłeś wyrzutnie rakiet?
Kurwa, jeszcze nie.
rzucając światło.
Zajmę się tym.
Daj znać, jak skończysz. Bez odbioru.
Muszę dostać się do wyrzutni. Gdzie one mogą być? No tak, wieże. Muszą być przy wieżach. Właśnie, nie zatrzymywać się.
Słyszałeś przemówienia pułkownika? Weź znajdź mi coś do jedzenia.
No dawaj, ty sukinsynu. Ach, po sprawie. Ach, muszę wrócić do Sary. Sara? <clears throat> Porucznik Whitaker, zgłoś się. Cholera. Czekaj, już idę.
Będzie grubo.
A nie możesz stanąć na straży, czy co ty tam robisz o tam?
Mam pani pilnować. Rozkazy od samego pułkownika.
No to chrzanić rozkazy pułkownika.
Hej, uważajcie na słowa. Sytuacja tutaj się zmienia. Jeśli nie wykona pani rozkazu...
Upewnij się, że jest czysto.
Wszystko gra jest czysto.
Okej?
Jaki jest plan?
Musisz się spakować, spadamy stąd.
To jak mamy się wydostać? Wszystko obstawione.
Ufasz mi? O'Brien?
Jestem.
Idziemy w stronę Stożka, mam tylko jedną szansę.
Zrozumiałem. Bez odbioru.
Kim jest O'Brien? Gdzie idziemy?
Słuchaj, nie mam czasu wyjaśniać. Masz wszystko, nie będziemy tu wracać.
Tak, jestem gotowa, chodźmy.
Dobrze, trzymaj się blisko, jeśli kogoś zobaczymy.
Hej. Twoje szczęście, na wszelki wypadek.
Uuu. Ulala! <laughs>
To kim jest ten O'Brien i jak nas stąd wyciągnie?
Mówiłem już, tylko dzięki niemu cię znalazłem. To ten żołnierz Niro, który był wtedy, gdy wsadziłem cię do śmigłowca.
Niro?
O kurwa, Weaver!
Nie, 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 tamten. Kanister. Tak. Żołnierzu! Słuchacie mnie? Skupcie się może na pracy! Tamten kanister, o tam!
Okej, idź, idź.
W górę! Tylko go nie opuszczajcie!
Pomógł nam.
Aż kurwa, puścił nas. Weaver nas puścił. Kurwa, więcej strażników.
Okej, zaczekaj.
Hej, chodź. Spróbujemy ich ominąć.
Dobra.
Ten O'Brien, znaczy gość ze śmigłowca, przyjdzie tu?
Tak, słuchaj, to długa historia. Opowiem ci, jak będzie bezpiecznie.
Czekaj, to oni ciągle latają? Znaczy, Boże, Deacon, muszą mieć zasoby, laboratoria, sprzęt.
Bo pewnie tak, pewnie to mają. Wiesz, sama możesz spytać O'Briena, jak się spotkamy.
Kolejny strażnik. Chwila, odwrócę jego uwagę.
Tylko uważaj.
Żołnierzu, co to ma znaczyć?
Przepraszam panią, ale to teren zamknięty.
Jak śmiesz się tak odzywać do oficera? Wiesz, jaka grozi kara za niesubordynację?
Ej, co? Nieźle.
Kolejny strażnik. Może uda mi się go jakoś odciągnąć.
Tylko uważaj.
Kurde. Jaka bojownicza.
Zajebiście.
Chodź, już prawie jesteśmy. Nie mogę się doczekać, kiedy zobaczę Boozera.
Czyli chcesz jechać ze mną do Lost Lake? A? Pomyślałem, że jedziemy do Cloverdale.
Nie no, jedziemy tylko. Chciałam go zobaczyć, jest dla mnie jak brat. Bo wiesz, nie zostało nam już wielu członków rodziny, co nie? Czekaj, odwrócę jego uwagę.
Kogoś widziałem.
Żołnierzu, tutaj proszę.
Proszę pani, tu nie można przebywać.
Podważacie moje słowa, żołnierzu? Zdajecie sobie sprawę, z kim...
Ej, co to?
Dobra robota.
Tak, dzięki.
Widzę światło. Chodź, zaraz będziemy na zewnątrz.
No, dobra. Jesteśmy. Dotarliśmy na szczyt.
No, będzie grubo pewnie, nie?
Dobra. Udało nam się.
Gdzie on jest? Gdzie jest? Gdzie jest śmigłowiec?
Będzie tu, zaraz tu będzie. Musimy tylko...
A oto i szczyt Stożka, skąd jak widzicie mamy fantastyczny widok. Pani porucznik, jak pani widzi, wybrałem się z rekrutami na wycieczkę po wyspie. Właśnie mieliśmy zejść do Arki. Dołączcie.
Tak, pułkowniku.
Panowie, to pani porucznik Whitaker. Odpowiada za opracowanie trucizny, którą można wykorzystać przeciw naszym wrogom.
Zdrajca!
Skizo? Kurde.
Matt, chciałam ci właśnie powiedzieć, że planujemy pojechać po zaopatrzenie.
Nie słuchaj jej! To morderca i szpieg!
Czemu miałbyś słuchać jego zamiast mnie?
Pamiętasz obóz, o którym ci mówiłem?
Przecież mnie znasz, Matt!
To jego przywódca, żelazny Mike z Lost Lake go tu przysłał.
Co to w ogóle za pierdolenie?
Mówię ci!
Nigdy w życiu nie widziałem tego skurwiela na oczy.
Pułkowniku, musi mi pan uwierzyć!
Dość! Dobrze. Słucham.
Przecież panu mówię, to zwykły szpieg.
Matt, ten typ jest stuknięty.
Mhm.
Nigdy wcześniej go nie widziałeś.
Poruczniku!
Jebane kłamstwa z jakiego obozu
Facet zjawia się znikąd, a my mamy mu wierzyć?
I myślicie, że kłamie?
twoim zdaniem niby jestem? Z los kurwa czego?
Naprawdę kłamie? Tak myślicie? Ja nie kłamię. Niech pokaże swoje plecy.
Co?
E?
Słuchaj.
Pokaż nam plecy!
Dosyć, dość! Nie będę powtarzał. Najwyższy czas poznać prawdę. Nie mów fałszywego świadectwa przeciw bliźniemu swemu. Kapitanie, powiedzcie, to ósme czy dziewiąte przykazanie?
Niestety nie pamiętam, sir.
Powiedzcie mi, co widzieliście i nie kłamcie, synu. Rozpoznam.
W obozie Lost Lake zaatakował kobietę.
Co ty znowu kurwa pierdolisz?
Kapralu!
Nie miał na sobie koszuli. Skurwiel ma tatuaż pokrywający całe plecy. Jakieś satanistyczne gówno. Jakiegoś psa martwego, który przegryza łańcuch czy coś, jakby to było nic. Ściągnąłem go z niej. Był kompletnie pijany, ale walczył za żarcie. Kto wie, co by się stało, gdyby mnie tam nie było. Niech pokaże nam swoje plecy i zobaczymy, kto kłamie.
Przepraszam, pułkowniku, to jakiś kompletnie brednie.
Obróć go.
Nosicie na plecach obraz Cerbera. Okara Hadesa. To ciekawe, że przyłapaliśmy was przy wyjściu z podziemi. Ale nie jesteście Cerberem, prawda? Deaconie St. John.
On kłamie, mówię panu. Ja nikogo nie skrzywdziłem, a prawda jest taka, że to jego wykopali z obozu!
Kryjecie się za anielskimi imionami, a odziewacie w kłamstwa! Jesteście Judaszem!
Posłuchajcie mnie!
A wy, pani porucznik! Co za zbieg okoliczności, że byliście z nim, kiedy nadleciał helikopter Niro?
Pułkowniku, nie mam pojęcia, o czym pan mówi.
Byliście w zaatakowanym obozie Niro! Jak długo nas szpiegujecie? Jak długo?
Matt, przysięgam, ja nigdy bym się nie...
Kłamstwa! Tacy właśnie są włóczędzy. Tylko taki jak on mógł mnie zdradzić! Ale oficer...
Pułkowniku!
To byłem ja! To ja! Pułkowniku, ja skłamałem. Jak pan sprawdzi kieszenie, to znajdzie pan radio. Bo się z nimi skontaktowałem. A potem zacząłem kłamać. Skłamałem. Pani porucznik. Powiedziałem jej, że potrzebuję jej do sprawdzenia ładunku. Ale tak naprawdę potrzebowałem zakładnika.
Deacon St. John. Włóczęgo. Jesteś tam? Tu Niro. Tu O'Brien. Włóczęgo.
Przykro mi. Kapral St. John jest niedostępny.
Chwila. Kto mówi?
Czasami w poszukiwaniu prawdy przelewamy krew niewinnych. Przepraszam, moja droga. Uwolnić szeregowego Sarkozy, tak?
Tak.
Cory, zabierzcie tego włóczęgę do celi. Jutro o 7:00 stanie przed sądem i zostanie powieszony. Whitaker, dość tego. Mamy dużo pracy. Chodź. Opowiesz mi więcej o tym obozie Lost Lake.
Tak jest. Opowiem panu wszystko.
Tędy. Proszę.
Chodź. Wstawaj.
<laughs> Okej.
Dobrze. Czyli jednak dychasz.
Jeb się.
Tak mi mów, chłopie. Czyli syf cię jeszcze nie złamał.
Okej. Czemu?
Ta twoja dziara. Pies przegryzający łańcuchy. To nie jest typowy motyw. Pogrzebałem. Przed uwolnieniem. Chciałem... Sam nie wiem. Jakoś to zrozumieć. Kiedy porucznik tu przybyła, zabrano jej coś takiego. Zgaduję, że to twoje.
Tak, moje.
A twoja żona nie jest Beth.
Nie, nie jest.
Cały czas się tu szlajałeś, szukając jej.
Tak.
Pytałeś mnie czemu. To w sumie proste. Widzę to tak. Każdy, kto pakuje się w Bóg wie jaki koszmar dla swojej połówki, nie zasługuje na śmierć na sznurze.
Chwila, chwila, moment. Wy mi pomagacie? No ale to znaczy, że wszystkich was powieszą.
My nie wracamy. Pułkownik jest ostro posrany. Święta wojna, ludobójstwo, co to kurwa jest?
A no to jaki teraz jest plan? Co chcecie zrobić?
Ruszamy na wschód. Tak. Może nawet do Reno. A ty pójdziesz z nami.
Nie.
Przecież nie możesz wrócić, bojownicy odstrzelą cię bez pytań.
Nie, nigdzie się bez niej nie ruszam. No i jadę na północ, ostrzec żelaznego Majka.
Na to już trochę za późno.
Czemu?
Tam ci całą noc czyścili przełęcz Santiam.
Co?
Konwój wyruszył na północ wczesnym rankiem.
O kurwa.
Na pewno nie chcesz pojechać z nami?
Ta, na pewno.
Czyli dobry ziomek z niego.
Do powodzenia, Deaconie St. John.
Ej, Cory. Jak opowiadałem pułkownikowi o służbie, to wspomniałem, że szczerze nienawidziłem każdej chwili. Ale może nie byłoby tak źle, gdybym służył pod kimś takim jak ty.
A wiesz? Może nie jest za późno.
No okej.
Co tutaj mamy?
Dobra. To w takim razie widzimy się w następnym odcineczku, bo się robi naprawdę coraz ciekawiej. I trzymajcie się i do następnego. Siemaneczko.